Kolejną już wystawę prac Marty Jamróg od ubiegłej soboty prezentuje Miejska Galeria Sztuki Współczesnej M S czterdzieści cztery. Kolejną i różniącą się od pierwszej, bo zdaniem opiekuna galerii, Jamróg to artystka nietuzinkowa.
Twórczość Marty jest ciekawa z tego powodu, że porusza się ona w dwóch odmiennych sferach sztuki współczesnej. Z jednej strony uprawia sztukę, która przypisywana jest street artowi, to jest sztuka graffiti, to są murale bardzo często realizowane na obiektach industrialnych. I przykłady takich fresków mamy tutaj na ścianach, bo Marta je w ciągu ostatnich kilku dni wykonała. Czyli jest to przykład tak zwanej sztuki miejsca, czyli artysta przyjeżdża do danej galerii i dla niej konkretnie realizuje określone dzieło sztuki, które jest trwale związane z tą, z tą galerią. Podobne dzieło sztuki zrealizowała dwa lata temu i owoc tej pracy możecie Państwo zobaczyć na pocztówkach, którymi można się poczęstować. Jest to mural poświęcony Świnoujściu. Ten mural jest troszeczkę większej e, skali wydrukowany tam na tym tablecie.
Autorka wystawy przetwarza nie tylko obecną rzeczywistość. Jej artystyczna wyobraźnia porusza się chętniej w symbolice mitycznej.
I jeżeli chodzi o moją wystawę, no to tak, tak jak Andrzej powiedział, jest to jakby jest to nawiązanie do, do jakby nowej religijności, nowej duchowości, do duchowości nowej ziemi, być może wyzbytej jakby wątków religijnych, sprowadzającej się tylko do, do tego wymiaru duchowego. A jeżeli chodzi o murale, no to jest to też, jakby jest to moja pewnego rodzaju ucieczka od takiego czasochłonnego i precyzyjnego malowania. W muralach mogę sobie pozwolić na swobodniejszą kreskę i na nieprzemyślane ruchy. Stąd ten pomysł na murale i, no i na połączenie tych dwóch estetyk.
Bardzo dziękujemy, serdecznie zapraszamy na wystawę Marty.
Marta Jamróg mieszka i tworzy w swoim rodzinnym Jaśle na Podkarpaciu. Czytanie tej twórczości wymaga także zaangażowania wyobraźni odbiorcy. Mieszkańcy Świnoujścia mają taką szansę do dwudziestego listopada. Galeria Miejsce Sztuki czterdzieści cztery zaprasza.